Dzisiejszy odcinek, ziomy, będzie, nie wiem jak to nazwać, będzie dziwny, niespodziewany, bo mamy dzisiaj dwa niespodziewane kokony i pozwólcie, że wam wyjaśnię, dlaczego tak się wydarzyło w ogóle. No więc tu, w tym terrarium podziemnym, jest moja druga samiczka Chilobrachys S P Electric Blue i to była samica, która zawsze jako druga w kolejce dostawała samca po tamtej, która zrobiła kokon. I w ten sposób w zeszłym roku zjadła jednego samca, a w tym roku zjadła drugiego samca. Tylko że to zjedzenie samca polegało na tym, że on został z całej siły wciągnięty pod ziemię. No i ja byłem pewien, że jeśli tak to wyglądało, to nic z tego nie będzie. A tymczasem, słuchajcie, po pięciu miesiącach od kopulacji samica złożyła kokon i ona z nim siedzi już ponad miesiąc. No i nie śmierdzi z terrarium, więc nawet dobrze, ale słuchajcie, totalnie nie wiem, czego się spodziewać. Nastawiamy się na to, że będzie totalna porażka, no bo to jest po prostu gratisowy, niespodziewany kokon. Ale tu, słuchajcie, jest jeszcze bardziej gratisowy kokon i to to już w ogóle przechodzi pojęcie z tego względu, że tu siedzi moja samica Kochiana brunnipes i ona jakieś dwa lata temu była dopuszczana, złożyła kokon, zjadła ten kokon i słuchajcie, ostatnio mi złożyła kokon znowu, po dwóch latach i właśnie nie potrafię sobie przypomnieć, czy ona przez ten czas liniała, czy nie. Także dziś wyciągamy malutką kuleczkę od małego gatunku oraz dużą kulkę od wielkiego gatunku. Tak sytuacja wygląda. I tylko jeszcze małe info, bo moi drodzy, już dwudziestego drugiego stycznia w Kielcach odbędzie się Exotic Fest, czyli przeogromne targi terrarystyczne połączone również z największą, ogólnie nie wiem, czy ktoś ma większą, wystawą zwierząt również, więc myślę, że warto sobie wziąć to pod uwagę, jeśli ktoś z Was jest z tamtego rejonu Polski. Także info do giełdy zostawiam w opisie filmu. No a my zabieramy się do roboty i nie wiem, od czego zacząć. Nie no, zacznijmy od tej wielkiej, bo to mnie intryguje najbardziej. Także otwieramy to. Kokon został złożony teoretycznie dziesiątego listopada. Mówię teoretycznie, bo wiecie, jak nie spodziewasz się kokonu, to też nie doglądasz tydzień w tydzień dokładnie do samicy, żeby sprawdzić, co tam u niej słychać. Więc ja po prostu dziesiątego listopada zauważyłem, że jest kokon. No więc to już, słuchajcie, jest prawie pięć tygodni. No i myślę, że to jest idealny <laughs> moment, żeby zobaczyć, co tam się dzieje. Krótkie info o terrarium, to jest takie dla podziemnych, natomiast ja powiem wam szczerze, no nie przypadło mi do gustu z tego względu, że na przykład w tym miejscu y, samica często wyrzuca resztki pokarmowe, resztki samca też tu wyrzucała, no i weźcie sobie, wysprzątajcie tą komorę, więc ogólnie średnio y, jest to użyteczne dla mnie. Potem zrobię tak, że wyjmę tą taflę szkła stąd, widzicie, ona tu leci i po prostu nasypię ziemi odtąd pod skosem do góry i w ten sposób ona sobie będzie żyła, więc najpierw może wyciągnę wszystkie elementy, które mogę wyciągnąć. Możemy sobie w ten sposób odsypać to podłoże na drugą stronę, no bo jak wyciągnę szybę, to ono wtedy się sypie tam, gdzie ptasznika nie ma. No dobra, jak wyjąć tą szybę, bo nie pamiętam, szczerze mówiąc. Spróbuję pensetą ją tutaj po prostu podważyć, jeśli to będzie możliwe. Ona bardzo dawno nie była wyciągana. Nie pamiętam, jak ją wyciągnąć, słuchajcie, bo to było tak... Bo to fajnie szło, tylko właśnie takim systemem.
Dobra, teraz już słuchajcie, sypię tutaj nadmiar tej ziemi, żeby mi nie przeszkadzał. Też trzymam palec tak bezczelnie, ale wiecie, no pająk siedzi głęboko pod ziemią w swoim oprzędzie i na pewno nie ma ochoty teraz z całej siły wyszczeliwać. Dobra, wyciągam. Ło, dobra, jest oprzęd. No i przed naszymi oczami zjawił się oprzęd. Pomyślałem, że może uda się go bezinwazyjnie rozciąć żyletką. Kurde, idzie, słuchajcie, najlepiej. Patrzcie tylko. Kuba, ty to wpadniesz czasem na dobrą myśl. Pająk jest z lewej strony, więc jeszcze tutaj troszkę tak dziabnę. Łatwiej nam będzie po prostu potem wszystko zobaczyć. Ok, przysypałem już kawałek ptasznika. Możemy się zbliżyć w ten rejon. Już widać kawałek kulki. Patrzcie tylko. O, no dzień dobry, pani Chilobrachysowa. Czy ty nam oddasz tą kulkę w miarę bezinwazyjnie? Jakie wychudzone, biedne, ojejku. No dobra, co nam pozostaje? Trzeba po prostu zobaczyć, jak będzie sytuacja wyglądała, jak pociągniemy lekko kokon. O kurde. Na pierwszy rzut oka już mogę stwierdzić, że na pewno jest większy od kokonu, który zrobiła nam pierwsza samica. Pytanie, czy w środku będzie żywa zawartość, moi drodzy. No, ja starałem się to inkubować tak samo. Tutaj na regałach mam bardzo podobne warunki, natomiast prawda jest też taka, że terraria, jak od siebie się różnią choćby wentylacją, no to też bardzo ciężko jest po prostu w nich utrzymać identyczne warunki właśnie względem siebie. No nie chcę puścić skubana, nie rzuca się, ale trzyma tak silnie. No puść. O kurde! On w miejscu, gdzie ona go trzyma. O, mam, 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 mam. Jest, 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 jest! Jego gniazda, no to też nieoficjalnie zabraliśmy kokon tej pięknej samicy, bardzo dużej również. Zostawiamy ją tu w spokoju, bo widać, że się biedna stresuje. Ja jej potem jeszcze wymienię właśnie ziemię i będzie miała tak, jak powiedziałem na początku. No i zażegnamy w ten sposób ten projekt, co nie znaczy, że projekt tego terrarium jest zły, no bo skoro ptasznik złożył w nim kokon, to znaczy, że miał odpowiednie warunki po prostu, no nie? Gdyby pająkowi było źle w jakimś danym terrarium, to nigdy by tam nie złożył kokonu, więc jakby też o jakości terrarium świadczy to, czy kokon został właśnie w nim złożony. Dobra, zamykam to, słuchajcie. Aha, tylko że sobie wyciągnę lampę może stąd. Pięterka jej nie wsadzam, bo już pięterka ona nie będzie miała. Natomiast nie będę was zanudzał wsypywaniem tu ziemi, tylko zobaczmy, co jest w kokonie. Powiem wam szczerze, że kokon jest ogromny. Ja mam wielką dłoń, także no jest po prostu wielki. Możemy sprawdzić, ile waży, jaka jest jego waga rzeczywista. jedenaście gramów prawie. O kurde, ale kula, ja nie mogę. Dobra, słuchajcie, <clears throat> nie ma się co jarać, trzeba otworzyć i sprawdzić zawartość. Ale cholera, czuję, że jest sypka, słuchajcie, wydaje mi się, że to się uda. Przynajmniej tak było ostatnio. Dobra, kładę go tutaj, ustawiam kadr i rozcinamy. No dobra, jedziemy z tym. Pierwsze cięcie. Na szczęście mam profesjonalne narzędzia, które ostatnio dostałem od jednego z was. Cały czas się nimi jaram, bo to zmienia komfort życia, moi drodzy.
Jak się człowiek nie martwi, że nożyczkami do paznokci utnie za dużo. A tutaj proszę bardzo, profesjonalnie. Pierwsze cięcie, moi drodzy, pierwsza warstwa. O, nawet więcej niż pierwsza. O, w sumie to przekopałem się do wszystkich warstw, słuchajcie. Uuu, dobra, jeszcze się nie jaraj, Kuba, jeszcze nie. Poczekajcie, musimy chwycić teraz z drugiej strony tutaj i ciachniemy taką krateczkę. I z drugiej tak samo. No i moi drodzy, o grubo. Jest pełniusieńki kokon. Pełniusieńki kokon nimf. Chyba jedynki. A może to są dwójki już? Nie, jedynki jeszcze. Genialnie. To mam chwilę czasu, słuchajcie, żeby się ogarnąć. No taka ilość chilobrachysów to, to jest niemożliwość, żeby to sprzedać w detalu, więc na pewno sprzedam to w hurcie. Przynajmniej ten kokon, bo tamten, chodzi o to, słuchajcie, że ja w styczniu będę miał pająki na sklepie, bo po prostu boję się teraz wysyłać w grudniu, bo konkursowe podochodziły po trzech, czterech dniach. Kurierzy mają przypał i nie będę im jeszcze dowalał wysyłkami pająkowymi. Także jak coś, to te wszystkie pająki, które ostatnio widzicie u mnie, na sto procent już będą w styczniu do kupienia normalnie przez sklep. No ewentualnie odbiór osobisty w Krakowie możemy też zrobić. Dobra, no nie, no, no nie, no jest, jest, słuchajcie, najlepiej, bo ja tu nawet nie widzę, w sensie w sumie niewiele widzę jeszcze, ale tu nie ma nic, co wskazuje na to, że są jakieś spsute jajka posklejane czy coś. Po prostu wygląda to fenomenalnie. I tak się zastanawiam, słuchajcie, czy by po prostu nie zostawić tego kokonu w ten sposób w inkubatorku, czy je rozsypywać. Oto przed Państwem nimfy jeden, Chilobrachys S P Electric Blue. Mega się, słuchajcie, jaram, bo jak widzimy, ich nóżki powoli ciemnieją, więc podejrzewam, że do tygodnia będą to już nimfy w stadium drugim. No mega wypas. Natomiast widzicie, że na przykład tutaj na środku kadru, czekajcie, pokażę Wam. O, w tym miejscu, no tutaj co to jest? E, spoko, to tylko jakaś wylinka. Kurde, słuchajcie, to wygląda, jakby tu po prostu nigdzie nie było nic, co jest zepsute. No niemniej trzeba uważać, bo jest szansa, słuchajcie, że gdzieś tam pod spodem są jakieś spsute jajeczka i przez nie przylecą mi muszki tutaj do pojemnika. W związku z tym tak czy siak muszę, słuchajcie, otworzyć ten kokon bardziej i wsadzić go do inkubatorka, więc robimy to. Dobra, wszystko jest przygotowane, inkubatorek czeka na jajeczka. Dałem warstwę papieru, ale zazwyczaj po tygodniu, dwóch ten papier się robi brzydki i wtedy już przekładam nimfy na torf. One pewnie już wtedy będą nimfy dwa. O kurde, no i co, słuchajcie, połóżmy tutaj sobie to w ten sposób, możemy się w ogóle zbliżyć. Ja, słuchajcie, w sensie nawet nie wiem, czy chce mi się to liczyć, ale patrząc się na to, co tu się dzieje, ile tu jest, słuchajcie, jajek, no to ja się wcale nie zdziwię, jak ich będzie pod trzysta. Skoro ostatnio było dwieście czterdzieści nimf, tam przeżyło dwieście siedemnaście, no ale w kokonie było dwieście czterdzieści, a ten kokon jest dużo większy, no to mi się wydaje, że tutaj raczej bezdyskusyjnie. W takim razie wysypujemy, cóż nam pozostaje, słuchajcie. <laughs> Tylko delikatnie, Kuba, wysyp. Orzesz, fuck.
Orzesz, orzesz, fuck. O nie, o nie, co jest? Ej, słuchajcie, za dużo ich tu jest. jedenaście gramów nimf. Przepatrzmy, czy kokon jest pusty w środku, ale na taki wygląda, słuchajcie. No widzimy to żółte zabarwienie. Ono wynika z tego, że już nie ma tu jajeczek, tylko są nimfy pierwsze, czy nimfy jedynki. No dobra, kokon jest pusty, moi drodzy. Tylko że mnie trochę ryje, słuchajcie, ilość tego. Tu nic nie wygląda póki co na jakieś brzydkie czy zepsute. Ptaszniki w hurcie są naprawdę dużo tańsze, jakby kogoś z Was to zastanawiało. No i w przypadku takich elektryków regularna cena, taka od osoby, która nie psuje rynku cenami, bo wiecie, to nie jest problem rozmnożyć ptasznika i go sprzedać za bezcen, tylko że później hodowcy się wkurzają na takich ludzi, no bo jest pewna wartość przyjęta ptasznika, no i nie można od tak sobie sprzedawać ich połowę taniej, bo psujemy po prostu właśnie w ten sposób rynek. No niemniej, w detalu one chodzą po około osiemdziesiąt złotych za L jeden, no czasem u jakiegoś kogoś na forum można znaleźć za sześć dyszek, ale w takich, że tak powiem, poważanych sklepach to jest między osiem a dziewięć dyszek. No czasem jeżeli dwójki, L trójki. Natomiast jeśli chodzi o hurt, no to tutaj <laughs> sytuacja wygląda całkiem inaczej, słuchajcie. No i ja będę mógł je sprzedać w hurcie po około dwadzieścia złotych za sztukę. Także ta przebitka między detalem a hurtem jest naprawdę bardzo duża. No ale nie ma się co dziwić, w hurcie sprzedajesz pająki i przestajesz się nimi martwić. Nie musisz ich karmić wszystkich co tydzień, prawda? No dobra, moi drodzy, wszystkie pająki leżą po prostu w jednej warstwie. Ja sobie zaraz zrobię zdjęcie od góry i jak będę montował, to wrzucę sobie to zdjęcie w taki fajny program do liczenia mrówek i wtedy będę wiedział, ile ich jest. Po prostu zaznaczamy sobie kropeczki na każdej nimfie, no i wtedy program nam zliczy, ile tych kropeczek jest. Więc umówmy się, że w tym momencie pojawi Wam się na ekranie screenshot właśnie z tą liczbą maluszków razem ze zdjęciem. Więc tak to wygląda. Wy już wiecie, ja jeszcze nie wiem, także jeśli to dużo, to <laughs> możecie mi pogratulować w komentarzu, będzie mi bardzo miło. No i dobra, słuchajcie, póki co zostawiamy bąble, możemy zobaczyć, że ten skubaniec już gdzieś tam lekko włoski na odnóżach zaczynają prześwitywać. No i zbliża się, zbliża się ewidentnie do nimfy dwa, więc musimy je teraz zostawić. No i niech sobie powolutku, że tak powiem, dojrzewają do bycia pełnoprawnym ptasznikiem. Także jeśli chodzi o elektryki, to na dzisiaj koniec. Wrzucam te maluszki do inkubatorka, no i czekamy na rozwój sytuacji, ale przyznajcie sami, że góra pająków jest spektakularna.
No i przychodzi pora na wielką niewiadomą, czyli Kochiana brunnipes. Ja kokon zauważyłem trzynastego listopada, no więc mamy miesiąc. Być może on został złożony na przykład tydzień wcześniej, więc będzie to koło pięciu tygodni. No i co, słuchajcie, mały ptasznik mniej więcej tej wielkości z odnóżami, pochodzenie Brazylia, słaby jad dla początkujących. W takim razie otwórzmy jej mieszkanko. No i ja tutaj, słuchajcie, kurde, trochę dowaliłem, bo cztery dni temu wlałem jej za dużo wody. I tak się zastanawiam, czy jeśli już coś tam miało być, to czy ja tego po prostu nie utopiłem. Tutaj jest kuleczka. No wiecie, w porównaniu do Chilobrachysa to jest kulka wielkości mojego paznokcia u kciuka, no niemniej jednak, jeśli, słuchajcie, tam są żywe stworzonka, no to nic, tylko się cieszyć. W takim razie spróbujmy się dobrać do gniazda samicy. Może po drodze zobaczymy gdzieś starą wylinkę. To będzie znaczyło, że kokon na sto procent nie jest zapłodniony, bo tak jak mówię, no nie pamiętam w ogóle faktu, jak ona liniała, więc no, no po prostu nie jestem w stanie stwierdzić nic, co tutaj się, yy, co tutaj wyniknie. Dobra, o i w tym momencie, słuchajcie, wchodzimy już powolutku w gniazdo samicy. Samica jest mega wściekła i myślę, że my po prostu uda nam się tak turbo szybciutko zabrać ten kokon. Dobra, jest. Okej, kokon zabrany, słuchajcie. Jeszcze go nie dotykam, nie wiem co i jak, no ale jeśli chodzi o samicę, no to widzimy, że niby pokazuje zęby, no ale ostatecznie to tak nie za bardzo chroniła swoje potomstwo. Tak wygląda dorosła samica Kochiana brunnipes. No i dobra, nie trzymam nas dłużej w niepewności, bo ja nie mam pojęcia, co w tej kulce siedzi. Musimy to sprawdzić. Słuchajcie, jak się okaże, że samica walnęła wtórny, zapłodniony kokon po ponad dwóch latach, no to to będzie szok. Ja no na dziewięćdziesiąt dziewięć procent zakładam, że jest pusty. Pytanie, czy cztery pięć tygodni taki pusty kokon mógłby przetrwać z samicą? Pytanie, czy to rzeczywiście tam nie będzie młodych. Jeśli tam będą młode, no to ja oszaleję, słuchajcie, no bo to, to już będzie rekord życia. Serio? Dwa lata? To się nie mieści w głowie. Nie mamy tu nimf, moi drodzy, już na sto procent. Natomiast odpakujmy sobie go. Może ktoś mi tu doradzi w komentarzach. Jeszcze go nie będę wyrzucał. Może ktoś po prostu mi napisze, czy to wygląda na zapłodnione jajka, czy na niezapłodnione. Mi się wydaje, że są niezapłodnione, no bo kurde, to już ponad cztery tygodnie, a tu nie ma w ogóle żadnych chyba y, predyspozycji do tego, żeby coś z tych jajek wyszło. Jasny gwint! Ile jajek, słuchajcie, to się nie mieści w głowie. No dobra, kochani, z kokonu Kochiana brunnipes nic nie wyszło. No szczerze mówiąc, tak podejrzewałem. Wydaje mi się, że samica w międzyczasie jednak wyliniała. No a to był kokon niezapłodniony. No bo kurde, po takim czasie nic tutaj, nic z tych jajeczek, słuchajcie, nie wyszło.
I nawet nie ma predyspozycji, żeby coś wyszło. Nic nie wygląda jak jakiś zalążek nimfy czy coś. No, także tutaj ewidentnie chyba jest niezapłodniony kokon, ale przepnijmy się jeszcze na super makro, to może dojrzymy jakieś zalążki nimf w tych jajach. No nie ma tu nic, nie ma żadnego zalążka nimfy, ani kawałeczka. No a po takim czasie, no już coś, słuchajcie, powinno tutaj wyniknąć. O, tu widzimy, że jest nawet jakiś glutek sklejone jajeczka. No nic, słuchajcie, kończymy tym niezbyt apetycznym widokiem zglutowaciałych jajeczek Kochiana brunnipes. Mam nadzieję, że film był fajny. No bo jeśli był fajny, to znaczy, że miło spędziliście czas i tym samym poprawiłem wam humor. Także jeśli komukolwiek poprawiłem dzisiaj humor tym filmem, to bardzo proszę, zostawcie łapeczkę w górę. I jak coś, kochani, nadal rezerwuję wizyty u mnie na hodowli i ta możliwość zniknie bezpowrotnie końcem stycznia. Innymi słowy, teraz w grudniu i jeszcze w styczniu mogę przyjmować gości, ale później już niestety nie, bo wszystko ulegnie zmianie. Ale jeśli chodzi o te zmiany, no to musicie jeszcze chwilkę poczekać, aż wszystko dopnę na ostatni guzik i że się tak wyrażę, nie będzie powrotu. W związku z tym z mojej strony to jest tyle. Trzymajcie się, no i do zobaczenia standardowo już w środę. Hej!